Uczę języka angielskiego, uwielbiam śpiewać, uwielbiam czytać książki. Cześć, nazywam się Maria Szczygielska, w internecie jestem znana jako Maria Mary. Nagrywam na TikToku oraz na Instagramie moje życie, jak wygląda moje życie jako osoba, która urodziła się bez rąk i bez nóg. Wzięłam udział w kampanii, ponieważ zauważyłam, że nadal jest ta bariera pomiędzy osobami z niepełnosprawnościami a osobami bez tej niepełnosprawności. Odkąd zaczęłam nagrywać na TikToku oraz na Instagramie, zauważyłam, że bardzo dużo osób oczekuje ode mnie, że jako osoba, która nie ma rąk i nóg, będzie miała protezy, ale ja tego nie chcę. I dlatego też zaczęłam nagrywać, żeby pokazać, że nie muszę mieć kończyn, żeby funkcjonować normalnie. Tak naprawdę chciałabym, żeby ludzie we mnie widzieli przede wszystkim człowieka, kobietę, która może dużo przeszła, ale jest w stanie też dużo zrobić, która jest kreatywna, jest silna, kocha wszystkich, kocha życie i nie chcę, żeby ludzie się nade mną żalili.